Siemka, ja właśnie troszkę przysnęłam, choć miałam już pierwszą lekcję. Tutaj byłam w łóżku i teraz mam trochę przerwy. Zaraz mam matmę i muszę się ogarnąć, żeby już nie być w łóżku, bo na matmie nie mogę. Ale zaraz mi się tak mi nie chce spać, się ogarniać i idę na matmę. Muszę teraz pościelić łóżko i za 9 minut mam matmę, także mega się pośpieszyłam, także idę ścielić łóżko i tak. Pościeliłam łóżko, także jest good i teraz rozczeszę włosy i się sama ogarnę. I w ogóle sorry za mój głos, ale ja taki wiem, że ja wyglądam tragicznie i w ogóle nie, ja nie mam tłustych włosów, tylko ja mam nierozczesane włosy. Jest dzisiaj poniedziałek, czyli pierwszy dzień tygodnia. Teraz mogę do was tak, dobra, nieważne. Mogę do was mówić, tylko idę w okulary. Okej, jestem o okulary i dzisiaj jest Polaka z lektury. Już wczoraj też wysłałam pani plastykę i takiej pracę. Zaraz mam matmę zdalnych. Się idę ubrać, ogarnąć i zaraz wam coś pokażę. Patrzcie, co tu jest w ogóle, tu mam taki śnieżek. Chciałam to tak sypać, ale bym musiała otworzyć. Jest taka zamieć tutaj. No, to zima przyszła. Dzisiaj raczej nie wyjdę na dwór, bo zobaczymy, jaka jest pogoda, jakby ile jest stopni. Wczoraj padało i dzisiaj znów pada i przez noc padało i zrobiła się taka pianka. Także no. Tak, ale powiem wam szczerze, że ja już chcę wakacje, bo tak jak zawsze chciałam tą zimę, żeby był śnieg, to teraz już nie chcę, mam dosyć śniegu, chcę już wakacje i chcę już lato. Tak, także ja teraz sobie dołączę na matematykę i pójdę się ubierać. <laughs> Zawsze jak wstaję po pierwszej lekcji w łóżku, to zawsze szczesuję włosy. I albo idę do toalety się ogarnąć, albo się ubieram. Ale zazwyczaj się idę ogarnąć, a ubieram się dopiero po trzeciej lekcji, ale dzisiaj mi naszło, że chcę się dzisiaj ubrać, także ubieram się.
Zaraz wam wszystko pokażę ogólnie. Okej, wszystko mam. O, spotkanie. Mam skarpetek, więc musiałabym pójść do pralni. Zobaczyć, albo do sypialni moich rodziców, bo mają tam pranie. Także dochodzimy sobie na spotkanie. Tutaj już piękne rymowanki. Zrobiłam sobie na ścianie takie i to świeci jak jest ciemno, więc możemy sobie teraz to zapalić. Nie jest ciemno, ała, ale wiem, że... Są moje ciuszki, teraz się ubiorę i zaraz wam pokażę, w co się ubrałam, także ubrałam się. Okej, a więc się ubrałam w taką krótką, taką szeroką bluzkę i zwykłe leginsy. I to tyle. Jak widzicie, słuchać panią, także ja mam już matmę. Pozdrawiam z matematyki, idę po książki i no, będę tutaj przy biurku. Nienormalne i tu był śnieg, więc ja sobie go zrzuciłam, otwarłam okno i mam śnieg w pokoju. I tak. No. Wow. <laughs> Śnieg. Ale ja chcę już wakacje, bo w sumie już za dużo tego śniegu. Jakoś chciałabym wakacje, a nie śnieg. Już się roztapia. Ale no, <laughs> ja jestem nienormalna. I zaraz mam religię, także to chyba nie będzie mój typowy dzień. Dobra, nieważne. Jest fajnie. Teraz się ubieram na dwór, bo mamy piękny śnieg, tak jak już wam pokazywałam, i idę z moją siostrą i jej przyjaciółką na dwór porzucać się śnieżkami.
Jesteśmy na śniegu właśnie, bo jest bardzo dużo śniegu, więc idziemy na inną górkę, bo ta nie jest dobra górką.
Dobra, szukamy innej.
Zaraz idę na sanki, bo Ala mi wozi, wiezie.
Nie, nie, nie spadł cię w naszym.
Czemu? Więc idziemy na inną górkę, bo w sumie tato nawet górką nie było. I o, jest tyle śniegu, że to jest jakaś masakra. Jak to już wakacje? Lato, basen. Idziemy się ogrzać, a później idziemy też na dwór.
Ej, może to połączymy gdzieś na kaloryfer.
Idziemy później jeszcze też na dwór, a teraz przyszłyśmy się ogrzać. Ale rumieńce! Takie straszne. Mam straszne rumieńce i o Jezu. Tak, i jakby wróciliśmy ze śniegu i ja wyglądam tak, tak słodko. I jest mega dużo śniegu, jest mega, bo wróciłyśmy, bo trochę się robi taka zamieć. No i było tak słodko, bo mam takie rumieńce, że to w ogóle. I co? Się ogrzać i później pójdziemy też na dwór, bo będziemy grać w Amonga w prawdziwym życiu. No. Taki vlog. I co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Jak wygląda tragicznie, ale no tak słodko trochę, także... I na dworze nie miałam okularów, bo troszkę się bałam o nie, a teraz... Mamy losy, bo będziemy grać w Amonga w prawdziwym życiu.
Musimy jednego Crewmate wyciągnąć.
No, bo...
Wyciągnę jedno.
Jupi.
Wydaje mi się, że to nie to będzie
Ja się sobie leżę i oglądam na YouTubie rzeczy, różne filmiki i właśnie zasłoniłam sobie okno i zapaliłam lampeczki tutaj na komodzie, na tej toaletce oraz nad biurkiem. Odpoczywać, później zasiądę do lekcji, pouczę się, bo jutro mam kartkówkę z... No, zobaczę w dzienniku. I właśnie sobie odpoczęłam, bo wcześniej wróciłam ze śniegu, zjadłam obiad i właśnie poszłam odpoczywać i teraz odpoczywam nadal. Godzinka 17:11 i co, ja chyba teraz się zabiorę do lekcji, bo mam ich dosyć sporo, także właśnie sobie siadłam do lekcji, bo w sumie, jak już widzieliście, uczyłam się i nauczyłam się jednej rzeczy, a teraz się uczę drugiej rzeczy i później pozostanie mi tylko kilka jeszcze do nauczenia się i mam wolne z nauczenia się na kartkówkę, a później jeszcze muszę przepisać jedno zadanie, temat i zrobić zadanie domowe i to tyle, i mam wolne i później zobaczymy, co będę robić. Także tak. Przecież wieczorem mam zawsze wyrobioną rutynę, więc rano też muszę sobie jakoś wyrobić, bo wieczorem mam już serio mega wyrobioną. Ja już będę się z wami żegnać. Łapkę w górę i subskrypcję i co? Ja już się z wami będę żegnać. Już leżę w łóżku i bajo. Siemanko. W drugim dniu tego vloga. Vlogi się mega przyjmują, także nagrywam vlogi. Jestem już po wszystkich lekcjach. Hejka, już jestem po wszystkich lekcjach i nadal jestem w piżamie. <laughs> Tak, ale jakoś tak wyszło. Miałam dzisiaj kartkówkę, z której właśnie wczoraj się uczyłam i myślę, że będzie szóstka. Mega się starałam i dzisiaj nadal mam śnieg. Patrzcie, nadal mam śnieg, tylko mój tata tu odśnieżył, więc to tak brzydko wygląda, ale nadal mamy śnieg i dzisiaj idę na siatkówkę. Dzisiaj idę na siatkówkę, bo pan dostał licencję. Już możemy, wiecie, z powodu tego, co się dzieje na świecie. Nie wymawiam tego słowa, bo mi jeszcze film zablokują. Ale no, nie mogliśmy przez to, co było właśnie. Czyli przez, no wiadomo przez co. A teraz już możemy i będziemy normalnie chodzić, tylko godziny nam się zmieniły, bo mieliśmy zawsze od 15 do 16, a dzisiaj mamy od 15:30 do 16:30.
Ja idę się ubrać, ogarnąć, umyć zęby, bo jeszcze nie myłam, bo przed chwilą miałam drugie śniadanie. I staram się wyrobić taką rutynę. Ja czasami mam taką słabą rutynę i staram się wyrobić taką fajną, produktywną rutynę. Wieczora już mam produktywną wieczorem, to już w ogóle mam mega wyrobioną, ale rano nie mam i muszę sobie taką wyrobić. Tak, spadły mi lampeczki, muszę je podkleić. Sobie wyrobić poranną, trochę już mam, ale nie mogę być takim leniem i na pierwszej lekcji leżeć w łóżku, także staram się to poprawić, ale na razie zobaczymy, staram się, także myślę, że mi się uda, a ja teraz idę się ubrać, ogólnie ogarnąć się i widzimy się później. Siemka, jesteście w mojej szafie. I dzisiaj już telefonie nie spadli i jestem u moich rodziców w sypialni, znaczy moich rodziców tu nie ma, ale <laughs> wiecie, o co mi chodzi. Idziemy do łazienki na suszarkę, bo tutaj nie ma. Teraz ja się idę przebrać. I się przebrałam. I teraz idziemy ogarnąć twarz, zęby i włosy, także tak. Ja mam tłuste włosy, ale ja dzisiaj je wieczorem umyję, także good. Ogarnęłam się i teraz rozłożę włosy i jestem gotowa i teraz mogę odpoczywać, ale zrobię lekcję, bo jak wrócę z siatkówki, to mi się później nie będzie chciało. Nauczę się na angielskim, jutro pani pyta. I co? Nic. Jutro pani pyta, zrobić polski, bo dzisiaj pani przesyła, bo mamy poniedziałek, środę, piątek mamy lekcję, a we wtorek i czwartek pani przesyła. Dalej muszę zrobić zadania domowe z matematyki i muszę zrobić na informatykę, także to jest plany moje z nauki na dziś. I dalej nie wiem, co będę robić, zobaczymy, jak się dzień potoczy. Będzie właśnie taki mój typowy dzień, bo zazwyczaj tak robię w ciągu dnia, ogarniam się. No może nie tak późno, ale zazwyczaj też się tak właśnie ogarniam i w ogóle wszystko. Także pokazuję Wam mój typowy dzień.
A że teraz lekcji, a że teraz tych lekcji, a że teraz tych lekcji nie zrobię, ponieważ moja siostra ma... O Boże! Moja siostra ma matmę i potrzebuje tam kamerki i w ogóle to jest mój laptop, ale ja jej pożyczam. No to sobie zrobimy troszeczkę później, a zaraz będę szykować sobie rzeczy na siatkówkę, czyli buty tam, wiecie. Takie sprawy do sportu, które są potrzebne. Czy widzicie? Jest śnieg, a on nadal pada. Ja nie wiem, czy to widać. Chyba widać. Nie wiem. No, widać. Widać, jak pruszy, no i to jest takie super. Wczoraj miałam tak mało energii, dzisiaj mam mega dużo, może przez to, że zaczęła mi się siatkówka, bo jednak troszeczkę tęskniłam, że tak powiem, bo bardzo lubię grać siatkówkę. Sorry, w ogóle ciągle tak włosy poprawiam, ale mnie wkurzają. Nieważne. Mi też mówi i pisze, znaczy w sumie no pisze pod komentarzami, pod vlogiem, co ostatnio dodałam, że super vlogi i w ogóle, że uwielbiają moje vlogi i że było jej więcej. Dlatego dla was teraz też nagrywam taki mój vlog, typowy dzień. I co, mam nadzieję, że wam się spodoba, bo widzę, że mega vlogi się przyjmują. Także będę ich więcej i coraz nagrywać. Piszcie w komentarzach w ogóle, jakie filmy jeszcze chcecie na moim kanale, bo chcę wiedzieć, jakie wy chcecie filmy. To naprawić, tam przykleić, bo to mi spadło. Więc tu mam te takie nakolanówki, leginsy, taką krótką bluzkę i podbluzkę, bo ona jest krótka. Także to jest stanik pod bluzkę, żeby, no, ona jest krótka, więc tak jeszcze będą buty sportowe. Okej, i mam, to są takie te tylko moje Nike i teraz je pakuję, to wszystko pakuję w worek. Szufladę, gdzie mam wszystkie moje plecaki i znajduje się tam też mój ten worek, także teraz wszystko pakuję. Okej, spakowałam już worek i muszę zaraz zamknąć szafę. I co? Jeszcze oczywiście będę miała wodę w bidonie. Aha, i biorę jeszcze scrunch, w ogóle założę okulary. Ja nie wiem, dlaczego nie noszę tych okularów. Nie widzę nic, mam zamazane, a ja ich nie noszę. A to przez to, że mam je brudne, także je teraz wyczyszczę. Czyściłam i wreszcie coś widzę, bo ciągle jak nagrywałam, miałam zamazane i was miałam zamazane. Bo jak nawet tak mam telefon, tak, to mam już zamazane, także teraz mam okulary. I jeżeli ktoś by był ciekawy, to tak ja na trening ściągam, żeby mi było związane i nie wiem, czy związywać w gumkę, czy w koka. Związałam w kitkę i idę już z workiem i idę sobie przyszykować bidon do picia, bo za jakieś 25 minut 30 wychodzę. Tak.
Właśnie idę na siatkówkę. I wiem, że mnie słabo słychać, ale idę. Jest mega dużo śniegu. Odezwę się do was może w szatni, a może już w domu, zobaczę. No. Bo teraz idę. Ściągnę chwilę maseczkę, żeby było mnie słychać. Nie wiem, co mam powiedzieć, idę. I będę tam godzinę. Więc no. Jestem w sklepie. Hejka wszystkim, to się z wami o wiele, wiele później. Teraz nawet się nie odzywałam, tylko nagrałam, jak byłam w sklepie i to było około 17:30, 17. Jest godzina 22, coś po 22. Także teraz do was odzywam, ale w sumie nic ciekawego przez ostatnie godziny nie robiłam. Naprawdę odpoczywałam i się uczyłam. Szczegóły. Tylko właśnie się uczyłam, bo jutro mam kartkówkę z Anglika. Robiłam zadanie z Polaka i z matmy. No i to mi trochę zajęło i gadałam wtedy z koleżanką. Jakieś 2 godziny mi właśnie to zajęło. I nic tam później robiłam, tylko oglądałam filmiki. I dopiero teraz się do was odzywam, bo idę się kąpać. Zrobię sobie pielęgnację i pójdę do łóżka. Będę montować ten filmik. Także mam... Ale nie wiem, czy się jeszcze będę z wami żegnać. Może coś tam wam nagram. W łazience, znaczy co ja mam to nagrywać, no nic. I tak nadal tego nie przykleiłam. Wow, super. Już ostatnio wam pokazywałam, że myję właśnie włosy tym takim szamponem, on już się kończy. Nie kupiłam ten sam, tylko inny i on właśnie intensywnie będzie niby odżywiać, także będę testować, bo tamten mi się mega sprawdził z tej samej serii, tylko on co innego robi i w ogóle z innych produktów jest, także wytestuję i wam powiem.
Aha, i jeżeli ktoś oglądał vlogmasy, no to mam właśnie do żel do mycia pod prysznic. Mam właśnie ten taki mango i jeszcze raz wam bardzo polecam, bo świetnie pachnie i świetnie myje. Także polecam. Siemaneczko, wyglądam źle, ale umyłam włosy i zaraz zobaczymy, jak będą się rozczesywać po tym nowym szamponie. Zęby, ogólnie twarz wodą sobie. I tyle. No dobra, jeszcze krem Nivea. Na mordek. Wyglądam pięknie. Czekajcie. Mam już ładnie rozczesane jeszcze tutaj delikatnie. I tak, ja ich nie suszę, tylko one się... Ja i tak nie idę teraz spać, a moje włosy szybko schną, także one sobie się wysuszą i ja idę do pokoju. Jeszcze tam coś tam zrobię przy toaletce. No i pójdę do łóżka i pewnie będę siedzieć na telefonie i pewnie montować ten filmik. Za dużo to i. Sorry, że się świecę, ale już idę do łóżka, nie idę spać, ale idę do łóżka tutaj. Zaraz będę siedzieli do spania. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się filmik spodobał. Możecie zostawić też subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Widzimy się w następnych moich filmikach i co, cześć!